Cześć, tu Karolina, cieszę się, że jesteście i zapraszam Was dziś na drugą część metamorfozy domku letniskowego. W pierwszej części mogliście zobaczyć, jak zmieniłam łazienkę i sypialnię. W tej wyremontuję kuchnię i salon, zamieniając je w ładne i funkcjonalne pomieszczenia. W domku znajdują się aż 4 pomieszczenia, w tym duży salon i oddzielna kuchnia. Moim zadaniem jest poprawa wyglądu i funkcjonalności pomieszczeń, a także odnowienie niektórych mebli. Kuchnia potrzebuje bardzo wielu zmian. Zacznę od pozbycia się starych mebli i części płytek. Pozostałe pomaluję na biało. Zedrę starą tapetę i pomaluję ścianę. Wyszlifuję i zaolejuję podłogę, zamontuję nową lampę, odnowię szafę, a na koniec wstawię nowe meble. Zaczynam od demontażu płytek na ścianie obok szafy i wyrównania ściany, a także pozbycia się starej tapety.
Wake up 2 p.m. I don't know where we are. Looks like a cheap motel with our clothes on the floor. I don't know how we ended up here. And we've been flying high. Are we going too far? I got no cash.
Następnym krokiem było wyszlifowanie podłogi i zmatowienie drzwi szafy. Tak podłoga prezentowała się przed szlifowaniem, a tak po. Po szlifowaniu zaolejowałam ją olejem do tarasów.
I'm losing my job over you, but I don't care about that.
Przyszła pora na malowanie płytek. Wszystkie najpierw dokładnie umyłam i odtłuściłam, a potem pomalowałam je na biało specjalną farbą do płytek. Niektóre drewniane elementy również pomalowałam na biało.
But I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it. Yeah, 'cause no one knows if we're just jumping out the window, try to cling on to it. You got me holding on to something I know I can't burn me down, but I don't care.
About it, 'cause I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it.
Wcześniej wyszlifowaną szafę pomalowałam podkładem, a kiedy wysechł, nałożyłam czarną farbę akrylową.
I've been chasing you like the tail of a dog. I don't get no sleep when we kiss in the dark like we do. I just love the way it feels. Yeah, I know it's bad, but I can't resist. When I look in your eyes, I don't know what is real. All I know is that I could go anywhere, anywhere, as long as you're with me. Oh, I'm drunk and I know it,
Po wyczyszczeniu ściany z resztek tapety pomalowałam ją podkładem, a potem na nią również nałożyłam czarną farbę.
but I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it. Yeah, 'cause no one knows if we're just jumping out the window, try to cling on to it. You got me holding on to something I know I can burn me down, but I don't care about it, 'cause I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it.
Kiedy farba schła, złożyłam meble, mini kuchnię ze zlewem i lodówką i kredens ze stali do przechowywania.
You got me holding on to something I know I can burn me down, but I don't care about it, 'cause I got you close and kinda hoping that one day we'll
Po wstawieniu mebli stwierdziłam, że czarna ściana i szafa nie komponują się z nimi zbyt dobrze, więc postanowiłam zamienić czarny na jasnoszary. Ścianę obok szafy również pomalowałam na szaro, a do szafy przymocowałam nowe uchwyty.
but I don't care about it, 'cause I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it.
Zanim zobaczycie efekt końcowy, przypomnijmy sobie, jak kuchnia wyglądała przed zmianami.
Ooh, everything's alright. Ooh, baby, I feel high. Ooh, everything's alright with a violet sky on my skin. Ooh, baby, I feel high with a violet sky on my skin. Let me breathe deep, let me get away. There's no place else I'd rather be. Ooh, everything's alright with a violet sky, a violet sky on my skin.
Pora na salon. To największe pomieszczenie. Jest bardzo jasne i ustawne, ale muszę wprowadzić tu sporo zmian. Zacznę od pomalowania boazerii na biało. Odnowię również duże okna, a to za kanapą zamienię w element dekoracyjny. Wyszlifuję i zaolejuję podłogę, a także wyczyszczę kanapę, odnowię stół i kilka innych mebli. Zamontuję też nową lampę i zaaranżuję pomieszczenie.
She goes her own way, like I don't give a damn girl. And my God, she owns it. So many heartbreaks, goes back to 2014, and I think that she knows it. And if you've seen her, I know that you would believe it, 'cause I know that you'd want her to. Yeah,
Zaczęłam od wyszlifowania podłogi. Tak deski prezentowały się przed, a tak po szlifowaniu.
I want her to. Yeah, I do. Everyone's taking their shot, but missing out on the cut.
Następnym krokiem było malowanie boazerii. Wszystkie deski od podłogi do sufitu pokryję białą matową farbą akrylową. Nie będę używała podkładu, bo inwestorce zależało na nieidealnym efekcie, więc ewentualne plamy lub nierówności nie są problemem, a oszczędzamy w ten sposób zarówno czas, jak i pieniądze. Jeśli natomiast chcielibyście osiągnąć efekt idealnej bieli, to koniecznie przed malowaniem desek musicie położyć podkład.
I think she knows that she drives him crazy when she's looking like that.
The way she's moving makes her want it so bad.
Kolejnym krokiem była naprawa i malowanie okien. Szyby i listewki mają być wymienione przez szklarza, ale nie mogłam ich zostawić w takim stanie, więc dorobiłam brakujące listewki i uzupełniłam niektóre szybki. Ponadto wszystkie ramy i drzwi pomalowałam od środka na czarno.
Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her to. Oh yeah, I'm running in circles just to make her react. My heart is racing, yeah, I want her so bad. I wanna kiss her, but I know for a fact that she's way too cool. But I want her to. Oh yeah, I rip skinny jeans and tattoos on both her ankles. 21 Pilot t-shirt, that's the stuff. Goddamn, she's so fly. Knows how to write a good song, at least better than this. 'Cause if you've seen her, I know that you would believe it. 'Cause I know that you'd want her to. Yeah, I do. Come on and give it a shot, but you'll be missing the cut. I think she knows that she drives him crazy when she's looking like that. The way she's moving makes him want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel,
Okno za kanapą zajmuje prawie całą ścianę, ale jak widzicie, od zewnątrz zasłonięto je elewacją i przez szyby widać tylko ocieplenie. Postanowiłam zrobić z tego okna element ozdobny. Ramę, tak jak w innych oknach, pomalowałam na czarno, a szyby okleję folią mleczną, która zasłoni widok.
'cause I want her to. Oh yeah, I'm running in circles just to make her react. My heart is racing, yeah, I want her so bad. I wanna kiss her, but I know for a fact that she's way too cool. But I want her to. Oh yeah.
W międzyczasie wyszlifowałam stary stół i położyłam na niego bielony olej. Odnowiłam też nogi i podłokietniki w fotelu, w którym w przyszłości tapicer wymieni tapicerkę. Pomalowałam też dwa drewniane stoliki, a także stary wieszak na ubrania. Ostatnią z dużych prac było olejowanie podłogi. Użyłam do tego oleju do tarasów.
Everyone's taking their shot, showing all that they got, but they'll be missing the cut. I think she knows that she drives them crazy when she's looking like that. The way she's moving makes them want it so bad. Gets the attention that we wish that we had.
Po olejowaniu podłogi zamontowałam listwy przypodłogowe, które zrobiłam z ćwierć wałków i zabejcowałam je na kolor podobny do podłogi.
Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her Oh yeah, I'm running in circles just to make her react. My heart is racing, yeah, I want her so bad.
Pora na sprzątanie i aranżację. Ze względu na to, że pomieszczenie mocno się nagrzewa, w oknach zamontuję białe zasłony filtrujące światło. Powieszę również wieszak na ubrania i nowy kinkiet.
The way she's moving makes her want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her to. Oh yeah, I'm running in circles just to make her react. My heart is racing, yeah, I want her so bad. I wanna kiss her, but I know for a fact that she's way too cool. But I want her to. Oh yeah. Guess I want her to. Oh yeah.
Za chwilę zobaczycie, jak salon prezentuje się po zmianach, ale najpierw przypomnijmy sobie, jak wyglądał na początku.
Ooh, everything's alright. Ooh, baby, I feel high. Ooh, everything's alright with a violet sky on my skin. Ooh, baby, I feel high with a violet sky on my skin. Let me breathe deep, let me get away. There's no place else I'd rather be. Ooh, everything's alright with a violet sky. A violet sky on my skin.
To wszystko na dziś. Dajcie znać, jak podobają Wam się zmiany. Zachęcam również do zasubskrybowania kanału. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia!